Witajcie. Dzisiaj 13, więc obowiązkowe testy łączności. Miejscówki do końca jeszcze nie wybrałem, ale podejrzewam, że tym razem będzie to Chełmno, gdzieś sobie przy Wiśle stanę. Nie będzie to wysoki punkt, ale mam troszkę czasu, chcę sobie książkę poczytać, odpocząć i zobaczymy, co z takiego oto miejsca się uda. Aktualnie jestem pod mostem przed Chełmnem. Już wam pokazuję, jak tutaj to wygląda. Tutaj płynie Wisła. Tu sobie chwilowo stanąłem. No dobra, to jedziemy na miejscówkę. Te filary tutaj niedawno były remontowane. Wcześniej na nich graffiti było. Nawet niektóre dosyć ładne. Ktoś to zrobił z talentem. Nieraz jakieś bazgroły. Miejsce też fajne, ciekawe. Do zobaczenia na miejscu. Tutaj jest filar pierwszy tego mostu. Dobre schronienie przed deszczem. Jakby się było motorem czy rowerem. No dobrze, a teraz wjeżdżamy na ten most, pod którym przed chwilą byłem, a wy byliście razem ze mną. Tutaj na nawigacji tak to wygląda. Już widać Chełmno. Z boku wam pokażę Wisełka. No dobrze, najpierw wybiorę sobie miejscówkę, gdzie sobie chwilę posiedzę, poczytam,
Za 600 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
a wtedy będę kombinował nad miejscem do nasłuchu i nadawania. No, jestem w miejscu, w którym chciałem być. Wiatr niesamowity.
Ale to nie przeszkadza. Tam widać ten most, o którym wcześniej była mowa. A tu sobie postoję, poczytam i później łączności. A jednej z najważniejszych rzeczy wam nie powiedziałem. Przejeżdżając przez Świecie, wstąpiłem sobie po rollo. To jest rollo średnie. Jak widać, jest duże. 19 zł kosztowało. Więc życzcie mi smacznego. Kebab zjedzony, był bardzo dobry. Tak jedząc, to sobie myślałem, ile mostów jest jeszcze w stronę morza. I policzyłem, jeśli dobrze policzyłem, to jest 7, w tym chyba jeden kolejowy, ten 4 Tczewski. Czyli tak naprawdę nie jest ich dużo. Licząc je w stronę północną. Na południe nie liczyłem tego. Przy okazji wam pokażę książkę, jaką czytam. Jest to książka Tajemnicza Polska Jakuba Kuzy. Bardzo ciekawa. Tutaj mam zakładkę, już mi zostało tam niewiele w sumie. Polecam, jeśli ktoś lubi historię o różnego rodzaju budynkach, osobach, wierzeniach. Polecam bardzo. Nie zawiodłem się na tej książce. No dobrze, to ja sobie poczytam. Mamy jeszcze troszkę czasu, więc odezwę się o godzinie 20.
Łączności awaryjnej, czy ktoś mnie odbiera? Proszę bardzo. Z tej strony operator Zdzisław z Pardon.
Witaj, witaj Zdzisław. Nie wiem, czy dobrze imię usłyszałem. Potwierdzam odbiór Twojego wywołania awaryjnego. Tutaj z tej strony Tomasz.
Też mam dwa radia włączone tutaj na PMR-a, też mam włączonego, jeszcze się nie odzywałem.
Słyszałem wywołania.
No teraz radio zmieniłem na moment, mówię, tu jest czyściejsze to radio. Proszę do ciebie.
No ja dzisiaj tutaj podjechałem to sobie przy Wiśle. Jestem w Chełmie, na obrzeżach, tutaj z widokiem właśnie to na most i w celach to właśnie łączności awaryjnej tutaj prowadzę testy.
Wiem, bo ja mam tylko na USB ustawione. Może dlatego. Może dlatego tak wygląda. Dobra, będę mówił ciszej, także trochę będzie lepiej. Ale już podejrzewam, że dla stacji dalszych to będzie lepiej. Dobra, proszę bardzo o zgłaszanie się. Tomek, zapisałem cię.
Dziękuję bardzo, z tej strony Tomasz, jeszcze imię powtórz.
Proszę bardzo, zawołanie ogólne, zawołanie ogólne dla stacji łączności awaryjnej, jak zwykle 13. Proszę bardzo, do godziny 20:30 rozmawiamy tutaj w AM-ie, a na kanale 11 możemy rozmawiać w USB. Proszę bardzo.
No, czyli jak widzicie, punktualnie godzina 20 wybiła. Tutaj już się chmury zebrały. No i coś się dzieje.
Test łączności, test łączności. Mateusz Chełmno, kto mnie słyszy?
No niestety ja mam QRM bardzo dużo. Nie mam problemu. Coś
Tu Mirek Chełmno.
Dzięki, ja Ciebie słyszę z lekkim szumem.
Mateusz Chełmno, Mateusz Chełmno, z tej strony Tomasz. Jak mnie słychać, bo ja Ciebie odbieram idealnie.
Tak.
Bardzo dobrze słyszy Mateusz.
Poprawiać chwilę, ja zmienię radio znowu. No jest. Idzie. Proszę bardzo.
Teraz sobie tutaj squelcha
No kolego, mnie też zamyka skalę całą, jesteś blisko. Dobra, jakbyś mógł to poprowadzić.
zmieniłem, aby więcej sobie usłyszeć.
Ja nie wiem, tu mam QRM duże i coś tu mi nie gra, jeszcze mi głośnik spadł, tak. <laughs> Proszę cię, z biurka. Dobra, ale coś mi daje ideę, że dzisiaj będzie cienko, wszyscy wyjechali na ten. No piękna pogoda, to się nie ma co dziwić.
Wywołanie ogólne, testy łączności w C awaryjnej. Operator Tomasz z tej strony.
No dokładnie.
Cześć Tomku, Mateusz Chełmno, słyszę bardzo dobrze.
Ani tego, ani kolegi tego.
No witaj Mateuszu, witaj, ja już Cię prędzej usłyszałem, się odezwałem, ale mogło coś się nałożyć, bo akurat w tej chwili było bardzo dużo łączności.
A skąd nadajesz?
Kwestia, ale on tam będzie raczej w SSB rozmawiał.
Słuchaj, ja ogólnie pochodzę z Borów Tucholskich, ale te łączności sobie przeprowadzam w różnych miejscach. Miesiąc temu byłem w Świeciu na takiej górce, dzisiaj sobie tutaj do Chełmna podjechałem przy Wiśle z widokiem na most i tutaj stąd właśnie prowadzę.
To ja dzisiaj w podróży samochodem, także jestem na moście, dlatego tak cię dobrze słyszę.
No, to możesz mi pomachać. <laughs> Dobrze, Mateusz, to wtedy szerokości Ci życzę.
Do usłyszenia.
Tu Chełmno mówi Mirek.
Chełmno Mirek, Chełmno Mirek jesteś?
Jestem.
No ciebie to idealnie słychać, to chyba z bazowej anteny nadajesz.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne w testach łączności kryzysowej, tutaj operator Dawid Chełmno.
Dawid Chełmno, z tej strony Tomasz, słyszę ciebie idealnie.
Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne.
Kolego, co przed chwilą ogólne wywołanie mówiłeś, słyszę ciebie bardzo, bardzo dobrze. Jestem tutaj w miejscowości Chełmno.
Ciebie też, kolego, słychać bardzo dobrze.
A czy możesz się przedstawić? Z tej strony Tomasz, ja sobie notatki prowadzę z łączności.
Z tej strony Dawid, operator z Chełmna.
Dziękuję bardzo, Dawid. Pozdrawiam.
Również pozdrawiam.
Wywołanie ogólne dla łączności awaryjnej, i specjalnej. Zapraszam do łączności. Zdzisław Fordon 331, proszę bardzo.
Zdzisław Fordon 331, z tej strony Tomasz, potwierdzam odbiór.
Zdzisław Mateusz Chełmno, potwierdzam odbiór.
Odbieram Ciebie, kolego, odbieram, ale ja mam tutaj QRM-y gdzieś na 3 S-iki mam raporcik do Ciebie jest 4-5 góra, wiesz, i dlatego tak słabo. Podejrzewam, że w USB będzie dużo lepiej. No niestety mam problem z czytaniem, nie? Ale dzięki za łączność, że jesteś na kanale. Potem zapraszam na 11 kanał USB, porozmawiamy, albo o pół do już dziewiątej tutaj na USB i wtedy wiadomo, że łączności są lepsze, bo wielu ludzi, wielu operatorów pracuje na wstęgach, no bo jest lepiej. No i wtedy te zakłócenia mam mniejsze i można dużo ładniejsze, dłuższe łączności robić. Proszę.
Dzisiaj sprawdzam, czy może na drugiej na PMR siedzisz dzisiaj też, czy nie?
Tak, jest, mam cały czas włączoną.
Słuchaj, ale chyba nie otwieram. Jak to
To jest 100% elegancko. Tatrzańskie. Także tutaj jesteśmy bliziutko, rzut kamieniem, także to musi tak iść. A ja mam anteny stacjonarne na dachu, także to musi iść.
No dobra, tak, Adam jest to ładnie tak. No kiedyś gorzej dużo posłyszałem, teraz chyba poprawił kolega, to dużo lepiej idzie.
Na PMR-ach jest więcej stacji, bo słyszę.
No dobrze, może jeszcze raz spróbuję wywołać. Jest godzina, już mówię, która. 20:12 dopiero, a już tych łączności troszkę było, więc może jeszcze raz wywołam, zobaczę, co będzie. No i co, i będę się zwijał do domu. Wywołanie ogólne, wywołanie ogólne. Operator Tomasz z tej strony. Czy jeszcze ktoś może do łączności? Jakiegoś psa słychać, co teraz?
Tu mówi Adam. Chełmno.
No, Adamie Chełmno, słychać ciebie idealnie, to chyba jeszcze chwilę i te łączności się skończą. Tutaj nie wiem, czy to słyszysz, ale ktoś tutaj włączył nadawanie i psa tylko słychać.
40, bardzo ładnie. Zresztą kolega... Jachcice, Jachcice, odbierasz nas? Jachcice.
Muszę wam powiedzieć, że z tych łączności jestem zadowolony ogólnie, bo anteny na dachu krótkiej nie mam, to jest Sirio chyba 120 cm, jeśli się nie mylę. Radio też nie jest jakieś z wysokiej półki. Już kiedyś o tym radiu mówiłem, że to jest Prezydent Henry.
I będąc w Chełmnie, można powiedzieć, że nie na żadnej górce jestem, to w sumie bardzo nisko, bo przecież jestem tutaj z 2 metry nad Wisłą.
No to starsze stacje mocniejsze gdzieś tu się odzywają, ale kurczę, mam problem jest odebrać, bo mi tutaj te QRM-y wchodzą.
Nad Wisłą.
A ja mówię z osiedla Tatrzańskiego, z tej strony Zdzisław 331, cały czas na 28 stoję. Proszę.
No i tak jak teraz słyszeliście, tutaj pana Zdzisława odbieramy z Bydgoszczy, czyli odległość jest naprawdę spora.
Tak, z trudem cię odbieram, ale mówię na tle szumów bardzo, wiesz, no niestety ja mam tu takie zakłócenia. Po 23 już jest cisza. Tak samo do południa, dziwne, jak tam się nie włączają te wszystkie urządzenia, to też jest cisza. Dzisiaj 3 razy sprawdzałem, czy mi antena nie spadła z dachu, bo taka cisza była kompletnie, nie? To się rzadko zdarza, no ale wszystko jest okej, dobrze. Także mówię, z tej strony Zdzisław 331 Fordon.
Czyli to widzicie, jest ogólnie super, ten dzień można zaliczyć do udanych. I co, to na tyle, pewnie już będę kończył. Dziękuję, że oglądaliście. Dozo. I tu jeszcze wam pokażę pomnik pamięci żołnierzy 8. Pułku Strzelców Konnych, poległych na wszystkich frontach II wojny światowej. 39-45. To właśnie tego miejsca, w którym stałem, ten pomnik tutaj był dosłownie kawałek. Dobrze, to tyle.